Cześć! Dzisiaj będzie o sprawach ważnych i mniej ważnych, albo nawet nieważnych. Każdy z nas ma w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, miesiąca, roku, w ciągu całego swojego życia mnóstwo spraw. Mnóstwo spraw do ogarnięcia, na głowie, do zrobienia, do działania. Zastanów się, które z tych spraw w Twoim życiu, tu i teraz, ale też w perspektywie przyszłości, w perspektywie tego, jaką drogą chcesz iść i tego, dokąd chcesz dojść w swoim życiu, jak to życie chcesz przeżyć, które z tych spraw są tak naprawdę ważne, które są być może mniej ważne, a poszukaj też tych, które są całkowicie nieważne. Jak już się nad tym zastanowisz, jak podzielisz sobie te swoje sprawy na te trzy takie części, na trzy grupy, to zastanów się, ile czasu w ciągu dnia, ile czasu w ciągu tygodnia, miesiąca i tak dalej poświęcasz na każdą z tych grup. Ile czasu poświęcasz na sprawy, które są dla ciebie naprawdę ważne, istotne, które mają znaczenie dla ciebie i twojego życia. Ile czasu poświęcasz na te, które są mniej ważne. A ile czasu zajmuje ci zajmowanie się sprawami, które są zupełnie nieważne. I pomyśl, jak ci z tym jest. Pomyśl o tym, że czasu nie zmienisz. Jedyne, na co masz wpływ, jedyne, co możesz zmienić, to swoje jakby uczestnictwo w nim, rozdysponowanie tego, co masz. Pomyśl, jak ci z tym jest. Pomyśl o tych sprawach, które są naprawdę ważne, a o tych, które są zupełnie nieważne. Skup się na tych, które są ważne. Tam poświęć najwięcej czasu, a te, które są nieważne, naucz się odpuszczać. To cię uwolni i da ci przestrzeń na to, co tak naprawdę jest ważne. Powodzenia!